Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie we wtorek dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiejszy dzień to jedyneczka, wibracyjna jedyneczka, natomiast księżyc przez cały dzień będzie przebywać w znaku lwa. Jedynka sprawia, że to doskonały czas, aby zaczynać coś nowego. Mogą pojawiać się jakieś nowe możliwości, nowe szanse. Na pewno możemy zarówno robić plany, jak i próbować te plany wcielać w życie, przystępować do już ich realizacji. I wszystko, co rozpoczniemy w jedynce, powinno tak płynnie, bezproblemowo iść, tak? Jeżeli mm, zaczynamy jakiś temat, nie powinno być oporów materii, że tak powiem, tak? Jeżeli, nie wiem, no cokolwiek, na przykład remont rozpoczniemy w takiej energii, to powinno właśnie to iść bez jakichś kłód rzucanych nam pod nogi, bez jakichś dodatkowych, nieprzewidzianych problemów. No więc energia, energia temu sprzyja. Na pewno czujemy się też pełni sił, pełni energii, pełni ambicji również, więc chcemy w ten sposób do naszego działania podchodzić. Jesteśmy bardzo dynamiczni, bardzo aktywni. Myślę, że poczujecie taki przypływ właśnie sił, zapału, chęci do życia, chęci do działania. No i oczywiście, skoro jedynka, to często możemy chcieć postawić na swoim, tak, że to my mamy rację, nasze zdanie jest ważniejsze. Chcemy też być decyzyjni, żeby to od nas zależało, coś tam powiedzmy, i na pewno nie chcemy być zależni od innych, tylko chcemy właśnie stawiać na siebie, a wręcz nawet, żeby nie musieć komuś być zobowiązanym. Takie poczucie właśnie, że jeżeli to ja sam wszystko zrobię, podejmę decyzję, przeprowadzę temat, tak, zrealizuję swój plan, to nikomu nic nie muszę zawdzięczać. No, taka jest jedynka. I doskonale w zasadzie z tą energią, kochani, mm, można powiedzieć współgra energia księżyca w znaku lwa, bo lew to jest też nastawiony na ja, tak? Czyli ja chcę być widoczny, ja chcę być dostrzeżony, ja chcę być akceptowany. To jest energia właśnie księżyca w znaku lwa. Na pewno chcemy być w tej energii zauważeni, docenieni. Ważne tutaj jest takie nasze ego, tak? Ono, ono chce być dzisiaj dopieszczone. Na pewno ważna jest też niezależność, bo to lew, czyli ogień, tak? Ogniste znaki wszystkie mają w sobie duże poczucie niezależności i wolności. Z drugiej strony, oczywiście przy lwie można też liczyć na wielkoduszność, na to, że ktoś ma jakiś gest, na to, że ktoś nam wybaczy jakieś błędy, tak? Będzie przymykał tak jak gdyby na to oko, tak właśnie z taką dobrodusznością lwią.
No więc, kochani, taki dzień się nam dzisiaj zapowiada, a teraz zerkniemy sobie na karty. Jeżeli chodzi o barana, baran ma dzisiaj dziesiątkę mieczy, więc karta, która mówi o dramatycznych zakończeniach. Tak, coś się kończy w taki dość trudny sposób, upadek, upadamy na, na dno, można powiedzieć. To jest też karta, która mówi o tym, że możecie, drogie baranki, dzisiaj poczuć się ofiarami jakiejś sytuacji, jak, no, jak, jakiejś, jakiej, no nie chcę powiedzieć, że ofiarami losu czy życia ogólnie, ale jakaś pojedyncza być może sytuacja, która właśnie rzuci Was na kolana i będziecie się zastanawiać, dlaczego ja, dlaczego mnie to się zdarzyło. Trochę to jest taka energia użalania się też nad sobą i, i takiego właściwie nie patrzenia na siebie, tylko, tylko stawiania siebie gdzieś tam na szarym końcu e, wszystkiego. Więc może, może właśnie ta jedynka z dnia i księżyc w znaku lwa spowoduje, że jednak spróbujecie się podnieść z tej energii, z tego upadku i zaczniecie optymistycznie patrzeć do przodu, bo to jest karta brama, przez nią przechodzimy w nowy etap. Tam już nie ma niczego więcej, to już jest wszystko, dziesięć mieczy, więcej już być nie może, gorzej już być nie może. Teraz wstajemy, podnosimy się i idziemy do przodu. I karta dla Was to odkrywanie. Wsłuchaj się w swoje życie, właściwa ścieżka ukaże się sama. Kochani, z kolei u byka dzisiaj szóstka pucharów, czyli wracamy do czegoś, co już było w naszym życiu. Tak? To są po pierwsze jakieś, jakieś pomysły, jakieś plany z przeszłości, które się nie zrealizowały z jakiegoś powodu. Był plan, był pomysł, ale nie wcieliliśmy go w życie, bo czegoś zabrakło. Zabrakło czasu, pieniędzy, może, może chęci, może ambicji, może jakieś inne jeszcze powody, no dały ten efekt właśnie, że temat się nie zrealizował. I teraz być może będzie okazja, aby do tego wrócić, raz jeszcze do tego się zabrać. Druga strona tej karty to wszystko, co związane z przeszłością, w sensie nasze, naszej młodości, dzieciństwa, dawnych lat, dawnych znajomych, rodziny, z którymi na przykład spędzaliście gdzieś tam, nie wiem, wakacje czy święta w czasie właśnie e, dzieciństwa i wspominki związane z tymi osobami, być może spotkanie z taką osobą, którą dawno nie widzieliśmy, czy to jeszcze z lat szkolnych, czy, czy z lat studiów. No w każdym razie ktoś z naszej przeszłości może się dzisiaj do nas odezwać albo spotkacie go przypadkiem na ulicy, no i oczywiście rozmowa będzie się wartko toczyć. Więc może tak być. Energia kogoś miłego, kogoś przyjemnego, z kim spotkanie i rozmowa, mimo jakiegoś może nostalgicznego nastroju, jednak wprowadzi nas w, tak naprawdę w dobry, w dobry humor i w taki dobry nastrój, można powiedzieć. I karta dla Was, kochani, to postanowienia. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie.
E, kochani ura, e, bliźniaka, dzisiaj do raka już przeskoczyłam, do bliźniaka idziemy teraz. Bliźnięta mają dzisiaj królową, e, królową mieczy, więc e, moi drodzy, karta, która mówi o tym, że dzisiejszy dzień będzie dla Was bardzo, mm, to znaczy może tak nie dla Was, Wy będziecie w tym dniu bardzo bystrzy, tak? Tutaj przede wszystkim intelekt, umysł wchodzi na najwyższe obroty. Wszystko, co się dzieje wokół Was, Wy będziecie dzisiaj gruntownie analizować, przepuszczać przez umysł, przez swoje doświadczenie, wyciągać wnioski. Nie dajecie się tu na pewno oszukać. I Wy sami też w taki bezpośredni, szczery, otwarty sposób będziecie się komunikować. Na pewno nie ma tutaj żadnego krętactwa, żadnych, żadnych takich podstępów, żadnej próby gdzieś tam przemycenia czegoś. Zresztą no Was się tutaj nie da w tej karcie oszukać, a w drugą stronę, no gdybyście Wy chcieli kogoś oszukać, no to na pewno Wam tutaj sprytu nie braknie, ale z drugiej strony Królowa Mieczy jest też uczciwa, więc myślę, że nie będziecie mieć takich um, zapędów. Zwróćcie też uwagę na ewentualnie jakieś mm, sytuacje, gdzie będziecie podejmować decyzje, bo tutaj też Królowa Mieczy jest tą osobą, która właśnie po takim przeanalizowaniu jakiejś sytuacji, jakiegoś wydarzenia potrafi podjąć radykalne decyzje, właśnie takie odcinające, odwracające się od kogoś, zamykające pewne etapy, więc tak też może być. Karta dla bliźniąt to inwencja twórcza. Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą Twojej weny twórczej. No i kochani raczek, u raczka dzisiaj arcykapłanka, czyli przede wszystkim intuicja, wasza intuicja. Myślę, że będzie tutaj miała dzisiaj dużo do powiedzenia i warto tej intuicji dzisiaj słuchać, tak? Ona do Was będzie próbowała być może na różne sposoby dotrzeć, jakąś informację Wam przekazać. Więc możecie, mm, możecie przeanalizować dzisiaj sny, na przykład z ubiegłej nocy. Słuchajcie jakichś podszeptów, słuchajcie tego, co podświadomość chce Wam powiedzieć, ale równocześnie bądźcie otwarci na słowa, które przychodzą do Was z zewnątrz, bo ta karta mówi bardziej słuchaj, mniej mów, tak? Więcej słuchaj, mniej mów, tak? Więc słuchajcie dobrze, co ludzie dzisiaj chcą Wam powiedzieć, jakie przekazy do Was docierają. Czasem to są pojedyncze słowa, które dla nas stanowią jakiś klucz do rozwiązania pewnej zagadki czy tajemnicy. No i przede wszystkim używajcie intuicji. To jest najważniejszy przekaz. Doskonały czas też również na naukę. Jeżeli ktoś ma taki moment w życiu, że właśnie chce czegoś się nauczyć, to doskonały czas na takie zagłębienie się, zaszycie, powiedziałabym, z książką i właśnie uczenie się.
Priorytety. Uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. No i kochani, paź pucharów dla lwa, a więc rybka spełniająca życzenia, drogi lwie. Myślę, że będziesz zadowolony z tego dnia, z tej energii, bo to jest bardzo fajny czas, kiedy właśnie dzieją się jakieś drobne rzeczy, ale takie przyjemne, które sprawiają nam radość. Na pewno możecie sami, nawet jeżeli ktoś Wam z zewnątrz nie przyjdzie i tej drobnej przyjemności nie zrobi, to możecie sami sobie taką przyjemność zrobić. Ale zazwyczaj to jest tak, że właśnie słyszymy jakieś miłe słowa, jakieś komplementy, ktoś mówi do nas właśnie jakieś takie rzeczy, które budują nas, które no jak gdyby można powiedzieć głaszczą nas po naszym sercu czy naszej duszy. To jest oczywiście też motylek w brzuchu, który czujemy na widok kogoś, więc możliwe, że taka energia tutaj też będzie Wam dzisiaj towarzyszyć. Może spotkacie kogoś, kto sprawi właśnie, że ten trzepot skrzydeł motyla poczujecie. Na pewno karta, która mówi też o takiej trosce, opiekuńczości, więc w ten sposób dzisiaj będziecie podchodzić do innych, ale też myślę, że może w stosunku do Was ktoś tak się zachowa i Wy to odczujecie. Cele. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. No i kochani, Panna. Panna ma dzisiaj dwójkę kielichów, a więc karta, która mówi o budowaniu relacji, o, o wzrastaniu w tej relacji, o wchodzeniu na wyższe poziomy. To jest taki moment, kiedy decydujemy się właśnie na coś więcej, tak? Czyli w zależności od tego, na jakim jesteście etapie związku, relacji, ewentualnie współpracy, bo to też może być karta, kiedy dwie osoby razem ze sobą coś budują, tworzą, współpracują i idziemy dalej, wznosimy się coraz wyżej. Więc w relacjach to może być na przykład takie oficjalne powiedzenie sobie, jesteśmy razem, tworzymy związek, ale może to być etap wspólnego zamieszkania, zaręczyn albo decyzji o małżeństwie, tak? No, w każdym etapie coś jest następnego, jest jakiś poziom wyżej. Na pewno tutaj te dwie osoby, o których mówimy, są w siebie wpatrzone, są dla siebie najważniejsze, świata można, poza so- można powiedzieć, że poza sobą nie widzą. A więc energetycznie bardzo fajnie. W tej karcie można też wybaczyć, jeżeli były jakieś wcześniej trudne sytuacje. Zapominamy, odpuszczamy, wybaczamy i idziemy dalej już z taką jakby czystą kartą, świeżą kartą.
I do tego mamy granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. To dla panny. No i kochani, waga. Waga ma dzisiaj czwórkę mieczy, więc karta, która mówi o odsunięciu się troszeczkę od świata takiego aktywnego. To jest rodzaj izolacji, takie, takie troszkę zrobienie sobie przerwy, da, danie sobie czasu. W tej karcie często też mówimy o zdrowieniu, czyli mm, jeżeli ktoś fizycznie nie czuje się najlepiej, no to czasem to nawet jest szpital, czy jakiś sanatorium, czy po prostu wizyta u lekarza, tak L cztery, czyli tak, taki czas właśnie na leczenie, na kurację. Z drugiej strony czasem sami decydujemy na takie odsunięcie się troszeczkę, na takie wyciszenie, potrzebujemy spokoju, właśnie ciszy, czasu dla siebie, potrzebujemy zrelaksować zarówno umysł, jak i, jak i ciało i być może jakieś sprawy sobie przemyśleć, być może coś takiego się wydarzyło ostatnio, że musicie w jakiś inny sposób do pewnych tematów podejść i próbujecie sobie właśnie ustalić tą nową drogę, nowe cele, nowe zasady, a może nawet podjąć jakąś decyzję. I to też jest taki właśnie moment, kiedy, kiedy się właśnie nad czymś zastanawiacie, przygotowujecie się na przyszłość tą ewentualną, z taką dużą też akceptacją tego, co się stało, z takim zrozumieniem. No i jesteście przekonani, że no, trzeba sprawę doprowadzić do końca, trzeba podjąć jakąś decyzję, trzeba w jakiś sposób z tego wybrnąć. I tutaj właśnie szukacie odpowiedzi. Natura. Odpręż się na łonie natury, pozwól, by jej piękno karmiło twoją duszę. No i kochani, Skorpion. Skorpion ma dzisiaj króla pucharów, czyli karta, która mówi o mężczyźnie, który ma bardzo dobry kontakt z własnymi emocjami, z własnymi uczuciami. Można powiedzieć, że jest zrównoważony, tak? Pomaga innym też gdzieś tam poczuć dobre emocje, dobre energie. Potrafi rozmawiać, potrafi się porozumiewać, potrafi współpracować, potrafi rozładować również jakąś napiętą atmosferę, jeżeli gdzieś taka się pojawia między ludźmi. No, można powiedzieć, że wie, co powiedzieć w danej sytuacji, w odpowiednim momencie. Na pewno człowiek, który potrafi również okazywać uczucia, mówić o tych uczuciach, tak? Więc no, albo wy, drogi Skorpion, tak się będziecie czuć, albo obok was taki właśnie mężczyzna się pojawi. Jest to też karta przyjaciela, brata, może partnera, dlaczego nie, też może być oczywiście, jeżeli to jest właśnie ktoś taki, kto ma dobry kontakt z uczuciami, z emocjami, więc jak najbardziej też. Przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. No więc właśnie, może właśnie ten przyjaciel.
Kochani, strzelec. Strzelec ma dzisiaj kartę kochanków, czyli karta, która mówi no przede wszystkim o, o miłości, o pożądaniu, o związkach, o budowaniu relacji, tak? Myślę, że to jest też taki moment, kiedy podejmujemy jakieś ważne decyzje, określamy jakieś swoje przekonania, swoje poglądy i działamy właśnie w zgodzie z tymi naszymi zasadami. Na pewno jest to zbliżenie do drugiej osoby, tak? Obojętnie na jakim planie, czy fizycznym, czy emocjonalnym. Um, oczywiście intymne sytuacje również w tej karcie się zawierają. Jest to właśnie odczuwanie tej miłości, pożądania, namiętności, tworzenie, budowanie relacji, budowanie związku. Na pewno mm, szukamy w tej karcie zjednoczenia z drugą osobą i to jest też ta osoba, która patrzy na nas z takimi samymi oczekiwaniami i z takimi samymi pragnieniami. No więc bardzo miłośnie tutaj mamy dzisiaj u Strzelca. Poparcie. Zaoferuj komuś swe poparcie, czerp radość z udzielania pomocy innym. No i moi drodzy, cesarz dla koziorożca, czyli drogi koziorożcu, karta mm, ojca, szefa, mm, męża, partnera, tak, człowieka, mężczyzny, ale ogólnie człowieka, który ma władzę, który jest decyzyjny, który wie dokładnie, czego chce, tworzy jakby takie otoczenie poprzez własne działanie, własne decyzje, ustala kierunek tego działania, doskonale zna też wartość tego właśnie swojego życia, dba również o bezpieczeństwo, o komfort, dba o, o rozwój swoich najbliższych, ale też również oczywiście siebie. Na pewno mm, jest to karta takiego ładu, tak? Porządku, kiedy tymi decyzjami właśnie wprowadzamy ład i porządek wokół nas, bo to w końcu czwórka. Na pewno realizowanie jakichś zamierzeń, tak? Bo plany mogły być wcześniej i tutaj już przychodzi czas na realizowanie. No i kochani, spokój dla koziorożca. Zapanuj nad chaosem, przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. No i moi drodzy, karta mocy dla wodnika, więc wodniku, no myślę, że tutaj duży przypływ energii u Ciebie. Ten dzień w ogóle jest energetyczny, no więc Ty, wodniku, myślę, że jeszcze w dwójnasób możesz to mm, odczuć. Masz doskonale świadomość tej swojej siły, tej swojej mocy. Wiesz, że zrealizujesz swoje plany, że wytrwasz, nawet jeżeli powiedzmy jest ciężko. Masz taką waleczność w sobie i I, równie, i również taką determinację, tak? Taki upór, który, który pozwala tutaj właśnie nie odpuścić, nie tracić zapału, nie tracić ducha mimo jakiejś przeciwności, powiedzmy. Ty idziesz dalej, jesteś wytrzymały i zdobywasz to, czego chcesz. Więc na pewno sobie radzisz. Równocześnie w tej sile jest taka dobroduszność, można powiedzieć. Jest taka umiejętność akceptacji tego, że ktoś jest inny, że ma inne poglądy, że potrzebuje swojej wolności. To w tej karcie mocy my tę wolność dajemy, my to rozumiemy, tak? Więc tutaj kontrola, jeżeli jest to bardzo, bardzo łagodna, można powiedzieć, że właściwie rozumiemy uczucia innych i potrafimy w granicach bezpieczeństwa na, na tą kontrolę właściwie odpuszczać tą kontrolę, ale oczywiście w granicach bezpieczeństwa. No i kochani, kontakt dla Was. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Rybeczki nam pozostały. Rybeczki mają dzisiaj szóstkę buław, czyli karta, która mówi o zwycięstwie, o takim poczuciu, że udało mi się coś osiągnąć. Oczywiście nie za darmo, były starania, była praca. No i możesz, powie- możesz tutaj powiedzieć, że udało się zwyciężyć, tak? Przetrwałaś tutaj, droga rybko, wszystkie jakieś zakręty, wszystkie trudne odcinki, premie górskie, wszystko Ci się to udało pokonać, no i jesteś na prowadzeniu, tak? Udało się, można powiedzieć, możesz już świętować sukces. <clears throat> Na pewno, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to jest taki moment, kiedy możemy otrzymać awans, nagrodę, jakąś pochwałę. W życiu prywatnym po prostu cieszymy się powodzeniem, tak? I yy, gdzieś tam rozumiemy też to, że siebie należy stawiać na pierwszym miejscu, czujemy się ważni dla samych siebie. No i myślę, że to procentuje również właśnie w relacjach z innymi, tak? Bo to jest, to jest taka dobra energia. Natomiast należy pamiętać o tym, aby nie odpuszczać, aby w dalszym ciągu się starać, aby w dalszym ciągu działać, aby robić to, co do tej pory. No bo jeżeli odpuścimy, no to niestety, ale możemy z tego konia zwycięstwa spaść. Albo ktoś nas będzie próbował z niego zrzucić. Tak, moi drodzy, bierzemy. Aha, przepraszam, jeszcze, jeszcze karta dla Was. Cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi, w ciszy znajdziesz ukojenie. Tak. I teraz już bierzemy aniołki. Wylosujemy sobie trzy karty.
Albo to będą odpowiedzi na jakieś pytanie, jeżeli takie dzisiaj macie, a jeżeli nie, to możecie to potraktować po prostu jako radę. Tak, nie odwracamy, dobra, bo chciałam odwrócić. Ho, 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 ho. O, poczekajcie, bo mi poleciały karty, ale już jest ok. Nie odwracamy na razie, będziemy odwracać za chwileczkę. A więc mamy grupę pierwszą, grupę drugą, no i kochani, grupę trzecią. I już bierzemy książeczkę i będziemy czytać. A więc jedyneczka. Decyzja należy do Ciebie. Końcowy rezultat sytuacji, o którą pytałeś, jest wyłącznie w Twoich rękach. To w Tobie jest moc niezbędna do przezwyciężenia wszelkich trudności i osiągnięcia oczekiwanych rezultatów. Działaj ze świadomością własnych możliwości i wiarą w to, że masz wszystko, czego potrzeba do osiągnięcia szczęśliwego zakończenia. Nie czekaj, aż wyręczy Cię ktoś inny i przejmij kontrolę nad wydarzeniami. Aby dojść do korzystnego rozwiązania, sytuacja ta wymaga Twojego unikalnego spojrzenia na nią i skierowania, skorzystania, przepraszam, z Twoich wcześniejszych doświadczeń. Dwójeczka, moi drodzy. Mam tu wszystko fruwa, tu mam dość ślisko na tym stole. Posłuchaj swojej intuicji dla grupy numer dwa. Twoja intuicja jest niezawodna i to na niej powinieneś się tym razem oprzeć. Jeśli wsłuchasz się w swoje wewnętrzne przewodnictwo, nie ma szans, byś postąpił niewłaściwie. Możesz być pewien, że wiadomości otrzymywane przez ciebie od aniołów są rzeczywiste i godne zaufania. Pokładaj wiarę w swoich uczuciach dotyczących aktualnie istniejących okoliczności. Twoje spostrzeżenia na temat innych osób i ich prawdziwych uczuć oraz motywów są bardzo trafne. Nie ma sensu pytać o to, co uważasz za prawdę. No i kochani, trójeczka, a trójeczka to wypatruj znaku. Anioły mają dla Ciebie wyjątkową i bardzo konkretną odpowiedź na Twoje pytanie. Możesz spodziewać się dostrzeżenia znaku, który będzie miał dla Ciebie konkretne znaczenie. Dla wielu osób oznaką obecności anioła są na przykład białe pióra. Kiedy z kolei poczują zapach znany z dzieciństwa, wiedzą, że nawiązali kontakt z członkiem rodziny. Dostrzeganie znaków wymaga wzmożonej uwagi, więc pozostań otwarty na wszelkie możliwości. Nie przeocz dziwnych synchronizacji, uznając je za zbiegi okoliczności. One są wiadomościami właśnie dla Ciebie. Kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego wtorku. No i słyszymy się już jutro.